Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Się porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz bardziej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów ciągnęła się będzie życia nić. Nikt nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać, ile mamy czekać, aby znowu się pojednać. Ramię w ramię, nawzajem siebie wspierać, rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. Aniele śmierci, proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny? Najlepsze są dla ciebie młode ofiary, nigdy nic ci nie zrobiły, a traktujesz je jak psy. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku. Nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku, nie jednemu od wielu lat najbliższy ziomów brak. Ciężko pogodzić się z tym, ale mimo tego ja i tak jestem tego pewny. W głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Gdzieś daleko i bardzo wysoko, gdzie zwykły śmiertelnik nie stąpa tam nogą, gdzie spokój, harmonia, natury zew, gdzie słychać szum drzew i ptaków śpiew. Wschód słońca pada na twarz, wypełnia twą duszę, którą ciągle masz. Wydaje się tobie, że to uczucie jest nasze, ale ono wcale nie jest ci znane, chociaż było pisane i pisane też jest nam, także wszyscy się spotkamy, więc nie będziesz już sam. Spotkasz ludzi, których tak bardzo kochałeś, choć lata nie widziałeś, tata kochać się przestałeś ją. Teraz leżysz na plecach, poglądasz na niebieskie niebo, serce dotyka serca. Nie ma szczęścia, nie ma pecha, nikt się nie złości, nikt nie docieka. Człowiek obok człowieka, z nurtem płynie jak rzeka, połączenie winą cały świat, samym szczycie góry Mekka. Yo! Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. I pomóżcie nam teraz, wszyscy. Jestem tego pewny,
W głębi duszy o tym wiem.
gdzieś na szczycie góry,
Wszyscy razem spotkamy się.
mimo świata, który
Kochaj rani nas dzień w dzień.
gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, spotkamy się, spotkamy się, spotkamy się.
Wszyscy razem spotkamy się.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Słuchajcie, miałem okazję trzeci raz w tym roku i w sumie te wakacje zagrać z tą świetną orkiestrą ten utwór. I tak pomyślałem sobie w sumie za trzecim razem, że słuchajcie, mamy tyle osób, które niestety od nas odeszły w wieku starszym, młodszym, warto o tym pamiętać. I bardzo bym prosił, żeby wszyscy na chwilę wstali i uczcili taką chwilą ciszy te osoby, które od nas odeszły.